Siemanko, króciutki filmik, jak podłączyć wszystkie podciśnienia. Wymodelowałem sobie kolektor, kawałek dolotu i wszystkie te wężyki. Żeby to zrobić, więc najpierw sobie tutaj z tego modelu usunę kilka przewodów, które nie będą istotne w tym filmiku. Czyli tą odmę można sobie usunąć. Tutaj tą rurkę, do tej rurki są podpięte te metalowe, chudziutkie rurki. I zaraz pokażę Wam krok po kroku, jak który wężyk trzeba podłączyć. Mam nadzieję, że to będzie zrozumiałe na tym filmiku i że, że pomogę Wam. Zacznijmy od tego, że z tyłu kolektora są trzy selenoidy. Ten z tej strony powinien być podpięty do tej gruszki w ten sposób. Oczywiście patrząc tak jakby od strony maski, on będzie po lewej stronie, prawda? Teraz ten drugi selenoid musimy połączyć z drugą gruszką. Czyli ten selenoid, ta gruszeczka. Jeżeli macie wyciągnięty kolektor na zewnątrz, to pokażę Wam też, jak od spodu podłączyć podciśnienia, bo no, gdy to jest na samochodzie, się nie da. Tutaj idzie wężyk do takiej gruszki, to jest taki zaworek zwrotny i do pierwszego pojemniczka. W ten sposób. Pojemniczki między sobą łączą się kolejnym podciśnieniem i tutaj właśnie często to pęka i ostatni pojemniczek idzie do takiego tutaj przewodu. To jest taki metalowy przewód, czyli coś takiego. Jeśli chodzi o ten zaworek zwrotny, to na modelu kolorami go odwróciłem niechcący, ale on ma być w ten sposób, czyli zielone do tego, co zaciąga. Dobra, le- lecimy dalej z tymi podciśnieniami. Teraz będziemy brać tak jakby kontynuację, czyli od tego metalowego przewodu idziemy do takiej literki T czarnej z rozgałęźnika i wtedy idziemy do literki T białej. I z literki T idziemy do solenoida po prawej stronie, patrząc od tyłu, a po lewej patrząc od przodu. No i tutaj z tego czarnego T zasilamy drugi solenoid, czyli to jest Vris dwa. Stojąc przed samochodem, otwierając maskę, pamiętajcie, że solenoid po lewej stronie to jest Vris jeden, a solenoid po prawej stronie to jest Vris dwa. Teraz podłączymy tutaj solenoidy od E G R-u. Troszeczkę Wam tutaj poobracam, gdzie to mniej więcej jest. Znajduje się w tym miejscu. Jest to na takiej blaszce przymocowane do bloku silnika. Tutaj między sobą ma, ma być te dwa solenoidy pod-, połączone w ten sposób. Ten solenoid górny ma iść do zaworu E G R. Możecie mieć ten solenoid też na dole zrobiony, ale on ma trzy króćce wychodzące, a ten na dole ma dwa. A ten dolny, czyli ten, co ma dwa króćce, musi iść do literki T. Mam nadzieję, że to jest na razie zrozumiałe.
I tutaj ten selenoid, który ma trzy króćce, idzie do wężyka, który tutaj się tak śmiesznie przeplata i wychodzi z lewej strony. I ten wężyk idzie do dolotu. Tutaj mam taki dolot sportowy, a oryginalnie jest taka puszka i idzie bardziej o, gdzieś w tym miejscu. I jeszcze mogę dodać, że ta oryginalna puszka to w sumie tam jest filtr powietrza. To tam ma iść ten, ten ostatni przewód. Dobra, bawimy się dalej. To mamy popodłączane, to podłączane i zobaczcie, tu jest taki króciec, on jest od razu za przepustnicą. Ten y, króciec ma być podłączony z tym solenoidem, który jest maksymalnie z prawej strony, patrząc od przodu samochodu, do dolnego. W ten sposób. A górny ma iść, jak zgadniecie, do tej ostatniej rurki, która zostanie podłączona i ona wychodzi w tym miejscu i idzie tutaj, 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 tędy do takiego zbiorniczka. Z tego, co się orientuję, to po polsku nazywa się to zbiornik pochłaniania oparów benzyny. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale wydaje mi się, że to właśnie jest to. To pochłania po prostu opary benzyny. W kolejnym odcinku pokażę, jak ściągnąć przepustnicę i cały kolektor, prawda? I teraz tak, mam taki pomysł, że wymodelowałem sobie te podciśnienia, czy nie zrobić by aplikacji na Androida, w której będzie można sobie obracać ten model i wyłączyć poszczególne podciśnienia. To jeszcze łatwiej by ułatwiło i może zrobiłbym taką aplikację, w której wszystkie takie ciekawostki, jakieś modele trzy D umieszczałbym dotyczące silnika, przepustnicę bym wymodelował, jakieś opisy porobił. Co o tym myślicie? Bo mam troszeczkę czasu i mogę się tym zająć. Obecnie też mam już na jakimś etapie stworzoną grę o Fordzie Probe, ale to na razie, na razie o tym dużo nie, nie opowiem, więc wypowiedzcie się na temat tej aplikacji do Forda Probe i tej Mazdy. Czy to ma sens?